Wyjazd na obóz crossfitowy z CrossFit Elektromoc zawsze się łączy z tym, że mam cztery torby. No i najważniejsze. Zaczynamy.
Let's go! Damn, son.
Swag से करेंगे सबका स्वागत। Swag से करेंगे सबका स्वागत।
Deszcz pada, po prostu, o Jezu, psy szczekają, straszna pogoda, jak zwykle, jak tu przyjeżdżam, to jest fatalnie, ale jestem już na miejscu, baza Baranówka pod Warszawą, Augustówek zdaje się. I tutaj zaczynamy obóz crossfitowy, w sumie on już się zaczął, ale ja niestety dzisiaj nie mogłem, bo miałem szkołę rodzenia, więc... Taka sytuacja, warunki jak warunki, no w bazie Baranówka nie ma co się spodziewać. Na obozie crossfitowym Sheratona pięciogwiazdkowego. Trener jeszcze pracuje, o gdzieś tam się kamufluje, jest godzina dwudziesta druga dziewięć, więc jeszcze sprawdzimy maile i idziemy spać, a jutro której rozruch? Siódma?
Siódma piętnaście przed namiotem.
Siódma piętnaście, ósma śniadanie, przyjedzie Wiciu, powiedział ósma dwadzieścia z tego co ja wiem. Crossfit, crossfit jutro rano, więc I'm excited. Do jutra. A poranna rozgrzewka już była, przebiegliśmy się dookoła środka, trener mnie zbudził z samego rana. Puf, prawie w ogóle nie spałem, deszcz walił całą noc. No ale tak jak w zeszłym roku, no, w Baranówce się nic nie zmieniło. Mamy domek, Kanadyjkę i mamy stołówkę i salę do ćwiczeń. Jedyna opcja jest taka dodatkowa, że na ciężary będziemy jeździć do Nowego Dworu Mazowieckiego. Po każdym śniadanku trzeba pozmywać naczynia, nie? Więc tak, ze względów czasowych niestety nie mogę uczestniczyć w całym obozie przez cały tydzień, więc będę tylko na dwóch dniach, wtorek i środa. I tak, we wtorek dzisiaj mamy rano sesję crossfitową, po południu sesję gimnastyczną z coachem Szycem, jutro mamy sesję ciężarową i jutro po południu mamy triatlon, czyli pływanie, rower i bieganie.
Ja coś chciałem ci powiedzieć, że to jest tak tajna wiedza, yy, żebyś może w szkole sprawności byś ją mógł sprzedawać. Cieszę się, że wszyscy dotarli w końcu. Dobra, słuchajcie, lecimy. Yy, zrobimy sobie dzisiaj krótki yy, wykład, taką wiedzę w pigułce. Poziom watów wam spada, prawda? Czyli jak tam faceci na przykład, nie wiem, tysiąc dwieście, czterysta ileś maksymalnie jedziecie, nagle was odcina.
That shit crack.
That shit crack.
Sesja z rowerami skończona. Ciężko było. Najpierw szukaliśmy maksa, jeśli chodzi o waty na rowerze. Później robiliśmy osiemdziesiąt procent, wyszukiwaliśmy, a następnie dziesięć rund na osiemdziesięciu procentach przez dziesięć sekund każdą rundę. Ciężko było. Ale godzina dwunasta, idę trochę popracuję. O czternastej zaczynamy sesję z Marcinem Szycem i będzie gimnastyka. Podobno ciężki trening. Wieczorem jeszcze jeden trening crossfitowy, ale to jakaś niespodzianka, więc nie chcę zapeszać.
I woke up this morning with the sun down shining in. Found my mind
Ramiona wyciągamy za głowę. No każdy z Was wie, że jednak w pozycji hollow body głównie skupiamy się na tym, żeby odcinek lędźwiowy.
on a cloud falling eight miles high. I tore my mind on a jagged.
I opuszczając pięty, podrywamy klatkę piersiową, naciskając dłońmi na podłogę.
My condition was in.
Hmm, mamy ostrość. Trening z Marcinem Szycem zakończony, gimnastyka zakończona. Trochę nauczyliśmy się hollow, trochę bady, powchodziliśmy na linę. Ostatnia sesja dzisiaj, czyli trzecia. Zjedliśmy obiad, trochę odpoczęliśmy, ja trochę popracowałem i jedziemy. Tylko ja, Wiciu i trener. Najlepsza ekipa świata.
Musi być chyba, nie? To mamy. Pierwszy łodzik, zaczynamy sobie dziesięć rund, zmiana co jedną rundę. Axle bar deadlift, dla was siedemdziesiąt kilo, pięćdziesiąt double unders. To, co chcę, żebyśmy spróbowali na początku, będzie praca regularnym chwytem. Pięknie. dziewięć zero jeden, pięć minut przerwy. Musi być chyba, nie? To mamy.
Dziennik pokładowy, dzień drugi. Nie jestem zmęczony, nic mnie nie boli, czuję się wyśmienicie. Zakazano mi mówić, że mnie cokolwiek boli. No i dzisiaj jedziemy na ciężary. I będzie, będzie trenowane. Clean and jerki, sama technika i trochę pewnie jakiś barbell cycling może jeszcze do tego dojdzie. Takie pytanie, dlaczego on cały czas pracuje? Dlaczego on cały czas pracuje?
Let's get it started in here.
Fajno, fajnie, że przyjechałeś, dziękuję bardzo.
Jedziemy do bazy?
Tak. Sytuacji. Fajnie, bardzo to... fajnie. Cieszę, że udało się ten złapać. Miszkowi wystarczyło mi to, ale wystarczy poznałem.
Michał, jak się czujesz? Powiedz, jak się czujesz?
Czuję się fantastycznie, jestem przygotowany yy, merytorycznie.
A jak dzisiejszy triatlon postrzegasz?
To jest yy, dla mnie być albo nie być na tym obozie. Zero-jedynkowo, albo jestem, albo nie jestem.
Albo istniejesz, albo nie istniejesz.
Trzeba sobie pytanie, czy jestem czy nie.
<laughs> Dobrze.
Dzisiaj na to pytanie odpowiem.
Dobrze, dobrze, to zobaczymy. Odpowiesz sobie sam.
Tak, tak.
Z racji tego, że Ola ma dzisiaj skalowany triatlon, startujemy tylko we trzy osoby.
Myślę, że będę miał dużo czasu na odpowiedzenie sobie na to pytanie w samotności.
Do... <laughs> Dobrze.
Podobnoż masz dzisiaj kolejne swoje osiemnaste urodziny, więc życzymy ci siły. Nie, to za, i, nie, siły za dużo masz.
Siły!
Więcej czasu, żebyś tą siłę mógł wykorzystywać.
To nie siły. Czasu! Czasu!
Siłę mógł wykorzystywać.
Czasu!
Mniej pracy.
Mniej pracy! Mniej pracy!
Dokładnie. Michale Dworniku, ukochamy ciebie, jak ciebie spotkamy, a dzisiaj życzymy tobie
O! Dostania się na Lollapalooza.
no,
<laughs>
Ja ci, ja ci życzę dzisiaj masażu.
no uda.
Ale nie wykonania, tylko Michał, wszystkiego
I
Najlepszego.
dobrego, najlepszego obiad.
wszystkiego najlepszego, buziaczki.
Trzymaj się. Siła z tobą.
Ciao. Jest challenge.
Rozgrzać.
Chodzi o to, żeby Michał zjadł obiad w ciągu czternastu minut.
Ale skrzypi, o Jezu.
Myślisz, że jest to wykonalne?
Wiecie, nie spiesz się, nie.
Cześć.
Nigdy się nie spiesz.
Michał, mam jedno pytanie. Czy ty wyznajesz słowa Lecha Wałęsy, że jak masz stać, to lepiej usiąść?
Zszokowałeś mnie tym pytaniem. Zamknąłem się w sobie, nie odpowiem ci nic, gdyż jestem skupiony już, ja już, ja już płynę.
Dobrze. Trenerze, jakie odcinki mamy dzisiaj?
Yy, triatlon wersja sprint, czyli triatlon wersja pussies, no ale na tyle mamy czasu.
Tak? Okej.
Yy, siedemset pięćdziesiąt metrów pływania, dwadzieścia kilometrów bike i pięć kilometrów run.
Tak? Tak? Ratowniku, czy dostaniemy jakieś wskazówki do dzisiejszego pływania?
To jest. Jak będziecie grzani, wszystko będzie, spokojnie.
Tak, trzymaj to w zębach.
Czekam na wszystkich. Rozgrzeweczka do triatlonu, coach Filip. Tak jest. Rok dwa tysiące dziewiętnasty, powtórka z rozrywki. Czekam w umówionym miejscu na ekipę, która ruszyła już prawdopodobnie, kontynuując triatlon na dystansie sprint do Orła i z powrotem. Nie, to chyba nie nasi. Fałszywy alarm. Pierwsza na trasie Justa Z. Cześć Jacuś. Jak się czujesz?
Słabo, słabo z czasem. Jak ja tu widzę, bo godzina już.
Tak? Godzinka? Nie, a wtedy je miałeś?
Godzina czterdzieści, o zobacz.
Kurwa, wy już... Ty koleżko!
Rozpędzam się jak lokomotywa!
Ogień!
Chyba będzie rekord. Tak. Bo kilogramów mniej. Końcóweczka. Go for it. Może nie wiecie, widzicie go na arenie crossfitowej, ale Misiu był kiedyś chodziarzem. Nawet chyba mistrzem Polski. Jest Jack, Jack Josh Sparrow.
Cygańsku przykute.
No, słuchaj, jest finish, mordeńko.
Kurwa.
Ogień. Piotr ma słuchawki na uszach, skupiony, bardzo dobrze. Nie wie, że go śledzę. Mógłbym go teraz porwać nawet i nawet by o tym nie wiedział. Cześć, jakim poszło? Jakim poszło? Opowiadaj. Kto wygrał? Kto wygrał? Czterech wypłynęło.
No!
Czterech w forcie.
O Jezu.
Czy czujecie?
Jak szmaty.
O.
Zajebiście!
Jak...
Super!
Czyli jak zajebiste szmaty. No dobrze, no, może być, no.
Żeby cyknąć Justynę w wodzie, kosztowało mnie godzinę później. I obóz kończę. To były dwa dni bardzo wymagające jak dla mnie. Jestem dość zmęczony i dość zmasakrowany tym triatlonem. Strasznie mnie kolana bolą. Ale nie ma co się mazać. Bardzo fajna dzisiejsza poranna lekcja z, z Bartkiem Mierzejewskim. Bardzo sympatyczny, fajny, młodziutki zawodnik dwubojowy. Bardzo dużo fajnych wskazówek na temat cleana i split jerka mi pokazał. I na co zwrócić przede wszystkim uwagę. A wczorajsza sesja ze sławnym coachem Szycem przewspaniała, przepiękna i dodatkowo jeszcze hollow, arch i wchodzenie na linę. Dziękuję, Marcin. Rewelka, więc zwijam się, kończę już ten, ten szybki obóz. Przyjechałem tylko na dwa dni, bo nawet nie brałem urlopu. To są zalety pracowania zdalnie, więc poradziłem sobie pracując zdalnie i też dodatkowo biorąc udział w tym obozie E M C Competitors. Więc piona i do następnego.